Niedrożność zatok w przeziębieniu? Działam i biorę nowość. Gripex Hot Intense. Gripex Hot Intense udrożnia zatoki maksymalną dawką składnika. A ja mogę odetchnąć intensywnie. Nowość Gripex Hot Intense. Działam.
Żeby kupić instrumenty, trzeba lat. Chyba że się gra.
Lotto pomaga w mniejszych
i większych planach. Masz plan? W kumulacji Lotto 11 milionów złotych.
Ciebie nie bolały plecy? Bardzo bolały, ale wziąłem Apap Extra.
Apap Extra szybko usuwa nawet silny ból. Ekstra składnik przyspiesza i wzmacnia działanie leku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Apap Extra. Zaskocz silny ból.
A na noc weź Apap Noc. Koi ból, sprowadza sen. Nie uzależnia. Apap Noc.
Ruszyła wielka wyprzedaż w Media Expert. Teraz smartfony, sportowe smartwatche, gamingowe komputery stacjonarne, odkurzacze bezprzewodowe, airfryery w super niskich cenach.
Teraz prędzej, bardziej, więcej tempa mi tu dajcie. Podróż, filmy, zwroty akcji, bez irytacji, nie przerywam, to wygrywam. Tak dla satysfakcji, zdalnie, ładnie, zgrabnie, fajnie, bardziej namacalnie znika cały stres. Łączą się wszyscy, świat znowu szybszy, świat zajęty lepszym połączeniem.
Łączmy się szybciej. 5G bardziej. W T-Mobile.
Ściągaj, szeruj i żyj.
Sponsorem programu jest producent suplementu diety Weldin Fix Slim na wsparcie trawienia i prawidłowej wagi.
Sponsorem programu jest producent kremu Dolgit, leku na bóle mięśni i stawów.